Jako ludzie potrafimy wytwarzać energię, swego rodzaju ładunek z informacją. Potrafimy wysyłać falę z taką informacją i ją odbierać. W zasadzie robimy to cały czas, jednak całkowicie nieświadomie. Odbieramy ładunki i je wysyłamy. W zależności od rodzaju danego ładunku trafią do nas bardziej lub mniej. Żyjemy w dwóch światach jednocześnie. W świecie naszym realnym, fizycznym oraz naszym wewnętrznym świecie. Tak jak poruszamy się po fizycznym, tak samo należy poruszać się po naszym wewnętrznym świecie. Z im większą świadomością będziemy to robić, tym bardziej to, co powstało w świecie wewnętrznym, stanie się namacalne fizycznie. Jest to osobny temat o możliwościach świadomego wykorzystania świata wewnętrznego, by świat fizyczny wyglądał według naszych wyobrażeń. Jako dzieci potrafimy wyobrażać sobie dużo, wręcz nasze wyobrażenia są czasem bez ograniczeń. Dopiero później realia otaczające nas oraz system tresury umysłu sprawia, że przestajemy korzystać z wyobraźni, gdyż nie poinformowano nas, że jest to bardzo ważny ludzki zmysł twórczy własnego życia. Będzie o tym osobne nagranie, bo jest kilka czynników, które sprawiają, że zmysł ten nabiera mocy twórczej i trzeba to dokładnie przedstawić. Krótko mówiąc, posiadamy moc twórczą, posiadamy moc wysyłania świadomej energii, wszystko dzięki boskiej cząstce, którą posiada każda nasza komórka. Porównując do prostego przykładu, mamy piękny, szybki, wspaniały samochód, ale cały czas trzymamy go w garażu, bo nie wiemy, do czego służy. Im większa świadomość, że posiadasz takie możliwości, tym efekty są bardziej zaskakujące. Teraz zaczynamy wspaniałą, prostą i bardzo skuteczną technikę, dzięki której zdasz sobie sprawę, że posiadasz w sobie energię, jest ona cząstką boską, nauczysz się ją wydobywać na każde zawołanie. Następnie nauczymy się świadomie nakierowywać tą energię, abyśmy wspólnie mogli się spotkać i na własnych zmysłach poczuć, jak działa taka energia świadomie wytworzona. Dzięki wytworzeniu pożądanych, zgodnie z naturą odpowiednich fal z pola serca, nie będzie stanowić zagrożenia, bo nie ma takiej siły przebicia. Ludzka energia twórcza, ogólnie energia twórcza, bo nie tylko człowiek potrafi ją wytwarzać, jest najsilniejszą energią. Używając ją świadomie, świat nabierze większej wartości dla ludzi oraz dla całej ziemskiej natury, od której system nas odsuwa. Zaczynamy. Skup się, rozluźnij się, zrelaksuj. Najlepiej połóż się, ale możesz też siedzieć i zamknij oczy. Jeśli już kiedyś się rozluźniałeś, to poradzisz sobie. Jeśli nie, to krótka porada dla początkujących. Połóż się, zamknij oczy i w myślach rozluźniaj po kolei każdą część ciała, od stóp po czubek głowy. Mów sobie w myślach na głos: rozluźniam stopy, rozluźniam kolana i po kolei biodra, plecy, płuca, szyję, głowę, oczy, czoło, umysł, całe ciało. Głęboko oddychaj, aż nabierzesz wewnętrznego spokoju. Musisz użyć zmysłu widzenia wyobrażeniowego. Musisz stworzyć sobie w wyobraźni taką swoją imagisferę, czyli miejsce, w którym możesz tworzyć bez ograniczeń. Zobacz, jak otacza cię energia twojego życia. Wyobraź sobie, jaka energia otacza twoje ciało, jaki ma kolor, Jak bardzo cię otacza. Następnie wyobraź sobie, jak otacza cię torus energetyczny, czyli pole energii, które cały czas przechodzi przez twoje ciało wzdłuż twojego kręgosłupa. Z góry na dół. Przechodzi przez całe ciało, otacza je i wraca z powrotem górą. Im więcej uwagi udzielasz dobrym emocjom, tym bardziej taka energia jest wyzwalana i do ciebie wraca, zbierając po drodze takie fale pola serca, jakie wytworzyłeś. Jest to samonapędzająca się energia sterowana myślą. Jaką myśl, a myśl to emocja, więc jakie emocje wyzwalasz z pola serca, taka energia cię otacza i taki wzór fraktalny tworzy cię, aby móc połączyć się z wzorem o takim samych falach. Jak wspomniałem, tworzysz w taki sposób samonapędzającą się wysokiej wartości energię, która jest sterowana myślą. Wyobraź sobie swoje serce. Poczuj, jak bije. Każde uderzenie twojego serca to rozchodząca się wokół ciebie fala z daną emocją, jaką produkujesz poprzez myśl w sposób świadomy oraz nieświadomy. Ta maszyna działa cały czas. Jakie wysyła wartości w przestrzeń, zależy tylko od ciebie. Od ciebie zależy, czy odkryjesz, że samochodem można jeździć, czy służy on tylko jako ozdoba w garażu. Wyobraź sobie swoje serce. Poczuj, jak bije. Wyłoń serce przed siebie, jakbyś mógł je złapać w ręce. Spójrz, jaki ma kolor, jakie masz w sobie emocje, jaki kolor przemawia przez nie. Postaraj się poczuć wszechogarniające uczucie dobroci, uczucie wszelkiego odpuszczenia wszystkim wszystkiego. To jest tylko iluzja. Otwórz w sobie miłość, ale taką miłość do życia, do drugiej ludzkiej osoby, miłość do natury, do życia na tej ziemi. Wszystkie te emocje, uczucia niech płyną z twojego serca, masz je przed sobą. Twoje serce ma już piękny, purpurowy kolor, emanuje wspaniałą energią wyrozumiałości do bliźniego i miłości do życia. Blask, jakim emanuje twoje serce, to twoje prawdziwe, naturalne uczucie i emocje, dalekie od tych, które są w świecie iluzji. Interesuje cię tylko kolor twojego serca i otaczający go blask emocji, jakie wydobywa z siebie, rozjaśniając wszystko, co jest wokół ciebie. Teraz powiększ swoje serce, aby było tak duże, jak ty jesteś. Powiększ swoje serce do rozmiarów, abyś mógł do niego wejść. Otwórz swoje serce i do niego wejdź. Zobacz, poczuj, jak miło jest w środku. Zamknij się tam i poczuj, jak bezpiecznie możesz się tam czuć. Jest tam ciepło i miło bije twoje serce, wytwarzając wokół siebie pole wspaniałej, beztroskiej energii, która z każdym uderzeniem serca jest coraz mocniejsza. Jest tobie tak przytulnie, że chcesz tam cały czas siedzieć. Powiększ teraz swoje serce i siebie razem w środku do rozmiarów miejsca, w którym przebywasz. Teraz powiększ do rozmiarów miasta, w którym przebywasz. Teraz powiększ serce do rozmiarów Polski. Zobacz, jak rośnie twoje serce i jak wielki jest teren całej Polski. Teraz powiększ serce do rozmiarów całej Europy. I jeszcze bardziej, aż będzie tak duże, jak wszystkie znane nam lądy. Niech twoje serce będzie rozmiaru całego naszego świata, jaki znamy. Teraz skup się ponownie na swoim sercu. Poczuj dobro, jakie emanuje z twojego serca. Miłość do życia i do całej natury.
Spójrz, jaki blask purpurowy rozjaśnia całą okolicę, w której teraz jesteś. Torus energetyczny cały czas wytwarza coraz silniejszy blask, bijący z pola Twojego serca. Energia, jaką wytwarzasz, cały czas rośnie. Miłość, poczucie dobra, życzliwość jest cechą naturalną człowieka. Rośnie u Ciebie z każdą chwilą. Stajesz się samonapędzającą energią miłości, energią życia, pozytywną energią twórczą. Teraz zacznij świadomie wysyłać tą energię na cały otaczający Cię świat. Miejsce, w którym teraz jesteś, to cały nasz świat. Wystarczy, że poczujesz energię, jaką wytwarza Twoje pole serca i cała ta energia obejmie cały świat. Świadomie wyślij tą energię do każdej osoby, która tą energię potrzebuje, aby mogła wzmocnić swoją i aby razem w synergii połączenia wzmacniać swoją siłę bezwarunkowego dobra i miłości do życia i natury. Świadomie łącz się z każdą wysłaną w przestrzeń energią miłości, razem się łączcie i wzmacniajcie. Na drodze swojego życia spotykasz tylko ludzi, którzy łączą się w miłości z Twoim polem serca. Razem wasze energie się wzmacniają, pomagając sobie i wspierając się w każdej potrzebnej chwili. Zapamiętaj miejsce, w którym jesteś. Swoim polem energii otaczasz cały świat. W każdej chwili możesz wrócić do tego miejsca o każdej porze dnia i nocy. Jest to miejsce, w którym spotykać się będą wszystkie świadome cząstki twórcze. W tym miejscu możesz zwiększyć swoją energię, a przez to wzmocnić całą energię bezwarunkowego dobra i miłości w całej przestrzeni. Stąd wysyłasz pozytywną, twórczą energię i z tego miejsca rozjaśniasz cały świat swoją cząstką boskiej energii twórczej, która przenika przez wszystkie żywe komórki. Zapamiętaj, jest to nasza wspólna przestrzeń. Tutaj spotyka się nasz świadomy ładunek energii. Teraz zmniejsz się z powrotem, jednak cała energia i blask pozostają w tym miejscu. Dopóki bije Twoje serce, Twoja energia otacza cały świat oraz każdą drogę Twojego życia. Najpierw zmniejsz się do rozmiarów Europy, teraz do rozmiarów Polski, następnie wróć do rozmiarów miejsca, w którym przebywasz. Teraz zmniejsz się do rozmiarów swojej naturalnej wielkości. Opuść swoje serce, wyjdź z niego. Teraz samo serce przywróć do naturalnej wielkości i z powrotem wsadź je na swoje miejsce w Twoim ciele. Energia, którą posiadasz, jest cały czas w przestrzeni, w której przed chwilą byłeś. Cały czas emanuje tam pięknym purpurowym blaskiem Twojej boskiej cząstki twórczej. Na drodze Twojego życia stają osoby łączące się z Tobą energii, którą wysyłasz. Im bardziej wartościowa, życzliwa i pozytywna jest energia, tym takich ludzi będziesz miał na drodze swojego życia. Technika pierwsza. Początkowo naucz się tego podczas relaksu, gdy możesz się położyć. Jednak docelowo opanuj tą technikę, abyś od razu mógł znaleźć się w naszej wspólnej przestrzeni o każdej porze dnia i nocy. Gdzie byś nie był i kiedy, wystarczy, że zamkniesz oczy i tam będziesz. W domu, w sklepie, w autobusie, w toalecie lub w pracy.
Energia z pola Twojego serca jest zawsze i zawsze musisz mieć jej świadomość. Nakieruj ją na naszą wspólną przestrzeń i razem niech rośnie w siłę i umacnia się światłem z boskiej cząstki twórczej. Jeśli opanowałeś powyższą technikę i potrafisz już po zamknięciu oczu od razu znaleźć się u źródła swojej energii, potrafisz poczuć świadomość boskiej cząstki, potrafisz dzielić się swoją energią, by wzmacniała się poprzez bezwarunkową miłość, to czas na drugi krok. Przenieś się z powrotem do źródła swojej energii. Poczuj energię tysiąca, a może nawet miliona boskich cząstek wysłanych w naszą wspólną przestrzeń. Połącz się z tymi energiami. Poczuj je, poczuj otaczającą cię miłość. Niech blask tej energii przenika przez wszystkie negatywne aspekty w otaczającym nas życiu, przez każdą żywą komórkę, by połączyć się z żywym duchem natury. Teraz poczuj każdą boską cząstkę twórczą, jaką otrzymaliśmy od Stwórcy. Teraz bardzo ważne. Zobacz oczami wyobraźni, gdzie są wszystkie ludzkie próbki DNA. Zobacz oczami wyobraźni, gdzie są wszystkie ludzkie próbki DNA. Postaraj się zauważyć, ile ich jest, w jak licznych grupach się znajdują. Takie DNA, boska cząstka należąca do ludzi. Każda taka cząstka boska chce być wolna. Teraz poczuj te cząstki boskie, poczuj te skradzione ludziom DNA. Zobacz, w jakich grupach są, czy w jednej dużej, czy w paru mniejszych. Musisz je poczuć, poczuć je, wysyłając swoją energię z pola serca. Tą energię, która przenika przez każdą żywą komórkę przestrzeni całego naszego świata. Gdziekolwiek one nie są, jak daleko, jak głęboko i w jakiejkolwiek ilości, każde DNA budzi w sobie boską cząstkę stwórczą i rozjaśnia się, przenikając przez każdą negatywną energię swoją energią czystej miłości i bezwarunkowego dobra. Generuj jak najwięcej energii z pola swojego serca. Ona wzmacnia światło, które znajduje się w naszej wspólnej przestrzeni i łączy się z każdą boską cząstką na świecie, tak by zgromadzone ludzkie DNA swoim blaskiem miłości przenikała i rozbijała każdą negatywną energię. Poczuj, jak wszędzie w naszej wspólnej przestrzeni, w której jesteś, wszędzie rozbłysnęły się potężne blaski. Purpurowy kolor, purpurowe światła, koloru bezwarunkowego dobra, miłości do życia i natury. Cała negatywna energia, która krzywdzi twoje życie, przechodzi przez proces oczyszczenia. Każde uderzenie twojego serca wytwarza pole energii, które przenika przez całą przestrzeń twojego życia. Twoje emocje tworzą świadomość. Świadomość kreuje pozytywne światło w przestrzeni twojego życia. To światło już nie zgaśnie.
Naucz się tworzyć pozytywną energię. Tworzysz ją poprzez emocje, to co myślisz, to co wysyłasz do swojego serca, taką energię pola serca tworzysz. Naucz się tworzyć pozytywną energię. Tworzysz ją poprzez emocje, to co myślisz. Naucz się przechodzić w każdym miejscu i o każdej porze do naszej wspólnej przestrzeni. To nie jest medytacja, tylko poczucie posiadania świadomości boskiej cząstki twórczej. Napełnij energią i rozświetl swoim polem serca każdą boską cząstkę w naszej przestrzeni życia. Połącz się z każdą cząstką DNA, uwolnij ją blaskiem generowanego, bezwarunkowego dobra i miłości do życia i natury. Przenikaj przez każdą komórkę na świecie, aby przenikać i rozbić od środka każdą negatywną energię. Im więcej wspólnej świadomości zbierzemy, tym więcej siły będą traciły siłę tworzące ucisk na ludzi. Im bliżej tych 6000 osób, tym Polska powinna być bezpieczniejsza. Według nauki Gregga Bradena świat potrzebuje około 84 tysięcy takich świadomości, a na Polskę przypada ponad 6 tysięcy. Jak ma się to do rzeczywistości, to zaobserwujemy sami. Im bardziej świadomy ładunek jest wysyłany, tym większą wartość ma jego energia. Aby zwiększyć świadomość pola swojego serca, trzeba poznać, czym dokładnie jest pole serca. I to będzie materiał dodatkowy niebawem. Co powinno się dziać przez najbliższe dni? Przyjąłem 50 dni, ponieważ jest to równe 50 dni od Dnia Wszystkich Świętych, gdzie go zakazano. Tego dnia zaakceptowałem, że może faktycznie ten 21 coś może być. Główny powód, idziemy czołowo ku destrukcji. Nie ma już odwrotu z obecnego stanu. Od tego dnia, czyli od 1 listopada lub nawet noc lub dwie poprzedzające, przestałem oglądać newsy odnośnie obecnego stanu, newsy na YouTubie oczywiście, aby nie podzielać uwagi temu absurdu. Zacząłem stosować powyższą technikę i staram się, jak na razie sam, to robić od dnia 1 listopada lub dzień, dwa wcześniej. Jakie efekty będą, gdy energie wspólnie rozbłysną? Myślę, że będą efekty. Najpierw zapraszam do powyższej instrukcji, aby to zapamiętać, nauczyć się. Nie ma znaczenia pora dnia i miejsce, ważne, by się w tamtej przestrzeni świadomie umieścić. Będziesz teraz wiedział, że świadomie wysyłasz energię. Będzie chwila, gdy zaczniesz czuć to, co odbierasz. Po prostu zaczniesz odczuwać przenikającą energię na własnych zmysłach i nie tylko. To jest nauka cudów. Czego nie robić? Nieważne, jak do tego dojdzie, ważne, aby zmiany nastąpiły. Ważne, aby nie podzielać uwagi temu, co się dzieje, nie obserwować informacji o kolejnych krokach ucisku, odpuścić sobie oglądanie informacji z YouTube'a. Czas odpocząć od tego, co zadręcza nasz świat. Zrób sobie 2-3 dni odpoczynku, a może i dłużej, od całej udręki i dopiero posłuchaj coś tam ewentualnie po czasie. Czas skończyć z angażowaniem się w to, co nam grają. To jest iluzja. Życie jest prawdą, nie iluzją. Rozjaśnij swoje życie tą energią, którą nauczyłeś się używać. Przenikaj przez ten cały aparat ucisku. To zwykła iluzja, fata morgana. Myśli twoje muszą tworzyć to, czego chce twoje serce. To, co tworzy twoje serce. Piękną pogodę, ciepłe, przyjemne blaski słońca, spacery z rodziną, z kimś bliskim, bez udziwnień, normalnie, najlepiej na łonie pięknej natury. Spotykasz ludzi zgodnych z polem twojego serca, jakie tworzą twoje emocje. Kreuj swoje emocje takie, jakie byś chciał, aby było życie dla ciebie. Co będzie, jeśli odpowiednia ilość osób w Polsce dokona połączenia się w świadomości? Co wtedy? Zgodnie z badaniami, które opisał nam Braden, powinniśmy wpływać pozytywnie na obecną sytuację. Czy tak uda się nas ocalić? Tego się dowiemy tylko wtedy, gdy to zrobimy. Wystarczy otworzyć oczy imagisfery, aby uwolnić ludzi z obecnej, dobiegającej końca iluzji. A co jeśli nawet te 6000 osób w Polsce nie sprawi, że zaczną się pozytywne dla ludzi zmiany? Okaże się tylko, że naukowo obaliliśmy naukę głoszoną przez Gregga Bradena i że to wszystko nie działa. Jego sympozja są bez wartości i będzie musiał oddać za bilety. Na koniec tylko dodam, że metoda działa, każdy to potrafi. Zapraszam niebawem do kolejnych odsłon z cyklu. Stwórzmy im tyle światła, że ich iluzja się rozmyje.